Siemaneczko, ja się nazywam Sebastian i witam Was na moim zielonym kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj bardzo fajny temat, przyjemny, bo pokażę Wam moją top dziesiątkę roślin w styczniu. Pokażę Wam, jak one ładnie rosną, co się z nimi fajnego też zadziało. Bardzo lubię te filmy, bo mogę Wam właśnie pokazać, jak niektóre rośliny świetnie sobie radzą pomimo tego, że mamy środek zimy. Roślinne porażki oczywiście też będą, ale to będzie film, który <laughs> bardzo niechętnie nagram, bo no niestety zima zbiera żniwo, a ja też bardzo często obwiniałem siebie za to, że gdzieś tam przelewałem albo przesuszałem swoje rośliny, ale też zrozumiałem, że mam bardzo ciemno i no to światło to jest jednak kluczowe w tym wszystkim i przestałem siebie też tak obwiniać za jakieś niepowodzenia. Oczywiście to nie jest tak, że to nie jest tylko, że to jest tylko wina braku światła, ale bo moja wina też jakaś w tym jest, ale o tym w kolejnym filmie, a dzisiaj skupimy się na tych roślinach, które sobie najlepiej radziły w tym miesiącu. Pokażę Wam fajne przyrosty, pokażę Wam fajne wybarwienie. Myślę, że będzie różnorodnie, będzie ciekawie, bo są też rośliny, których Wam dawno nie pokazywałem, ale są też rośliny, które zazwyczaj się tutaj pojawiają, bo cały czas bezmiennie są nudne i świetnie rosną. Ale zaczniemy sobie od maranty. Słuchajcie, od maranty, którą ja sobie posadziłem w mech, bo tą marantę wygrałem na Instagramie w konkursie i to była maranta, o której ja marzyłem po prostu, bo ona jest tak piękna, że zresztą zobaczcie sami. Spójrzcie na te wybarwienie. Te dwa liście. Słuchajcie, to jest Maranta Black, którą ja wygrałem i przyszła sadzonka, która była bez tych dwóch listków, tych tutaj, tego i tego. I ja tą marantę chciałem zawsze mieć, ale to wybarwienie tutaj nie przypominało za bardzo maranty Black. Dodatkowo ten liść na przykład już się zasusza, ale to jest liść, który lekko podsuszony już był, więc on i tak pójdzie prędzej czy później na straty. Ja się zastanawiam, czy już go nie obciąć. No ale co mnie najbardziej cieszy, to to, że ona przepiękne liście puściła te dwa. No to jest już te wybarwienie Black, o które mi chodziło. Jest tak cudowna ta roślina, naprawdę, no jedna z piękniejszych roślin, jakie mam tutaj w swojej kolekcji. I naprawdę może konkurować ze Scindapsusami. To jest sztos. Ja sobie też nie mogę wyobrazić, jak ta roślina będzie wyglądała lub wygląda, jak ona jest taka duża, wiecie, taka naprawdę rozrośnięta. To dopiero musi robić niesamowite wrażenie.
I zauważyłem jeszcze, bo wcześniej tego nie widziałem, <clears throat> nie wiem, czy zobaczycie, ale tutaj widzicie to? To będzie nowy stożek wzrostu i ja jestem mega zaskoczony, bo wcześniej tego nie widziałem. No i mam nadzieję, że ten stożek będzie pięknie wybarwiony, że nie będzie wybarwiony na przykład jak ten liść, bo ten stożek właśnie idzie z tej strony. Mam nadzieję, że odpowiednie warunki, które mam wrażenie, że zapewniłem tej marancie, spowodują to, że ona naprawdę będzie świetnie rosła. I co jeszcze nowego zauważyłem, bo tutaj jest ona w takim plastikowym pudełeczku. Zobaczcie, jakie ma piękne korzenie i spójrzcie na to, na tą kuleczkę białą. Ja się zastanawiałem przez chwilę, co to jest, ale wygląda to na jakąś bulwę. Tak mi się wydaje, że to jest jakaś bulwa, którą ta maranta puściła i być może z tej bulwy też coś fajnego powstanie, więc jestem zachwycony tą rośliną. Ale dobra, bo mamy tutaj 10 roślin i nie chcę się za bardzo rozgadywać nad jedną, także lecimy dalej. Roślina numer 2. Słuchajcie, to jest bambus. Ktoś mi też ostatnio napisał, jak ja pokazywałem tą roślinę jakiś czas temu, że to jest jako dracena, zalicza się do dracen. No i być może to jest prawda. Jeżeli ktoś po prostu się na tym zna, no to też nie mam powodu nie wierzyć takiej osobie, bo troszeczkę tą dracenę może ten bambus przypominać. W ogóle ja muszę go wymyć, on jest tak okurzony, muszę go naprawdę przeczyścić i dać mu troszeczkę lepsze warunki. I słuchajcie, ta roślina znalazła się tutaj dlatego, że ona fantastycznie rośnie. Miała też taki okres w grudniu, kiedy ja ją przesuszyłem i opadło jej z dołu bardzo dużo liści. I teraz nauczyłem się w końcu, jak mam znowu ją podlewać, bo to jest roślina, którą ja mam już od przeszło 17 lat. Ci, którzy oglądają wszystkie moje filmy, to może pamiętają, że ja już o tym wspominałem, ale nie wszyscy o tym wiedzą. I ona w swoich dobrych czasach miała 2,5 metra wysokości, była po prostu olbrzymem. Tutaj jest na razie roślina niewielka, ale i tak jest w dużo lepszym stanie niż była kiedykolwiek. Co mnie też cieszy, to nowy stożek wzrostu, który tutaj idzie. Taki malutki zielony pypeć, widzicie, pomiędzy łodygą a już tutaj tym przyrostem mamy taki zielony pypeć, który wychodzi i to też mnie bardzo cieszy, bo to będzie oznaczało, że ta roślina jeszcze bardziej się zagęści. No i fajnie, fajnie zaczyna rosnąć i mam nadzieję, że ten sezon będzie należał do tej rośliny i że ona podwoi swój rozmiar przynajmniej. Taką mam nadzieję.
Dobra. I teraz Wam pokażę coś takiego dziwnego, bo pokażę Wam kubek, w którym ukorzeniam jakieś tam rośliny. Na dole mam wermikulit, tu mam mech. Wermikulit dałem po to, żeby magazynował on wodę, a mech po to, aby roślinki się w nim ukorzeniały. Tak sobie wymyśliłem taki eksperyment mój. No ale myślę, że to się sprawdziło, bo widzę, że niektóre rośliny już puściły naprawdę fajne korzenie tutaj, gdzieniegdzie. Mam tutaj kilka roślin. Mam dwie hoje, które nazw teraz nie pamiętam. Nie, to jest chyba hoja EPC 997, to jest chyba coś ze splashem, ale nie chcę kłamać. Także wybaczcie. Tutaj mam Philodendrona Brandtianum Big Form w ukorzenianiu, bo też sobie często tnę tą roślinę, bo ona naprawdę mi szybko rośnie, pomimo że nie wygląda jakoś imponująco, ale rośliną, o której chciałem Wam powiedzieć, jest pieprz. Jest pieprz sylvaticum i zobaczcie, niby nic niezwykłego, bo Wy widzicie tylko tak naprawdę 4 liście, z czego jeden jest już bardzo podsuszony, ale historia z tym pieprzem jest taka, że ja go kupiłem latem tamtego roku, kiedy to w Obi się pojawiły te pieprze i był straszny szał u mnie w mieście na te rośliny. No i ja kupiłem sobie tą roślinkę, bo bardzo mi się podoba ta roślina w dalszym ciągu, pomimo że miałem z nią bardzo duże problemy, bo ja ją albo przelewałem, albo ją przesuszałem, ja ją też trzymałem w szklarence, jak ją za dużo podlałem, no to zbyt długo ta woda stała, a jak zapomniałem, no to była przesuszona. No i ja sobie ją obciąłem i postanowiłem wsadzić ją też do ukorzeniania, żeby ona mi się ukorzeniła. Ale co mnie bardzo cieszy, to to, że zobaczcie, no to są dwa najnowsze liście. Ten duży to jest pierwszy liść, no i ten drugi, który tutaj widzicie, to jest liść numer 2. No i w końcu ta roślina odżywa. Mam nadzieję, że jeszcze coś fajnego z niej mi się uda po prostu wyciągnąć. I widzę też, że tutaj, ale nie wiem, czy to zobaczycie, bo tutaj jest taki mały, mały stożek wzrostu. Nie wiem, jak wam to pokazać. O, może gdzieś tu zobaczycie. O, tutaj widzicie? Stożek wzrostu idzie, więc cały czas do przodu. Także to jest takie roślinne wyróżnienie w tym filmie. Dobra, roślina, którą też dość często pokazywałem, czyli maranta. Dałem tą marantę tutaj dlatego do tego filmu, bo ona fajnie rośnie. Mimo że miała jakąś chwilę słabości i tego liścia muszę już obciąć, bo we vlogu wam pokazywałem chyba tą marantę. Już nie pamiętam, czy pokazywałem ją we vlogu.
Muszę w końcu obciąć tego liścia, no bo on się już do niczego nie nadaje. Ale tu idzie nowy liść i generalnie przyrosty cały czas są, bo tu jest nowy przyrost i tutaj też jest nowy przyrost. I to jest jedna z marant, która trzyma się u mnie w mieszkaniu najlepiej, najlepiej znosi zimę, bo wszystkie pozostałe maranty bardzo mi kapryszą. Powiem Wam, że ciężko z tymi marantami jest zimą. A nie wiem czemu, bo w sumie to nie są jakoś bardzo wymagające rośliny, jeżeli chodzi o światło. Pomimo, że jest go teraz bardzo mało, ale one stoją w takich miejscach, gdzie mają dość dobre warunki, ale jednak mi marnieją. A maranta Lemon Lime pięknie się, naprawdę pięknie jeszcze wygląda. No i myślę, że jak już na wiosnę, jak przetrwamy tą zimę, no to wiosna, lato to już będzie tylko zagęszczanie tej rośliny, bo też planuję ją zagęszczać. Tutaj w ogóle mamy świetne warunki do tego, żeby ją zagęścić, żeby ją tutaj uciąć, ukorzenić i dosadzić. No ale zobaczymy, jak te plany nam wyjdą, bo ja też zauważyłem, że jak ja pochwalę swoje rośliny i jestem nimi zachwycony, to nie wiem, co się dzieje, ale kurczę, no zaczynają mi później marnieć, więc też nie chcę za bardzo ich tutaj chwalić. Tfu, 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 napluję na was, <laughs> żeby nie zapeszać. Znaczy napluję na rośliny, nie na was, żeby nie było. Żeby nie zapeszać, bo naprawdę to jest w ogóle dziwne, że to tak działa, że jak ja pochwalę, to później się coś złego dzieje. Dobra, lecimy dalej, bo nie ma czasu. Philodendron Scandens Micans i Philodendron Lemon Lime. Kompozycję, którą bardzo często widzicie na moim kanale, ale chciałem tą roślinę wyróżnić też dlatego, że ona fantastycznie się trzyma, mimo że gdzieś tam po drodze straciła kilka liści, bo nie powiem, że nie. Ona też miała dość ciężko. Niby stoi, wiecie, sobie na zachodnim oknie, ma dość sporo światła, ale jest narażona po pierwsze na kaloryfer, który jest pod oknem i po drugie też na gdzieś tam na przemarznięcie, bo wiadomo, jak wieje wiatr, jak jest zimno, no to gdzieś tam między tymi szczelinami w oknach takie lekko chłodne powietrze wieje, więc ta roślina była też narażona na różne niebezpieczeństwa, ale naprawdę świetnie sobie poradziła i myślę, że najgorszy czas już w ogóle jest za nami, bo już jest coraz jaśniej, to już troszeczkę jest zauważalne, więc Philodendron Micans razem z Philodendronem Lemon Lime świetnie naprawdę tutaj dały radę. Jeszcze sobie zobaczę pod tego liścia, czy coś mi tutaj nie chodzi, bo ten liść jakiś taki dziwny tutaj. Nie, dobra, jest wszystko ok.
Kolejna roślina. Jedna z moich ogólnie ulubionych roślin, czyli Epipremnum Cebu Blue, którego ja po prostu uwielbiam. Tnę go na potęgę, on odrasta cały czas, wypuszcza nowe liście, przerasta mi tą podporę, nie mam kompletnie z nim żadnych problemów, nie choruje mi ta roślina. Nie pamiętam nawet, czy w ogóle straciła jakiegokolwiek liścia przez tą zimę, więc świetna informacja, świetna roślina, naprawdę Wam ją z całego serca polecam. Bigos, przepuszczalne podłoże, podlewamy wtedy, jak podłoże dobrze przeschnie, ale też nie na wiór. No i myślę, że ta roślina Wam się odwdzięczy mega wzrostem. I tutaj widzicie takiego kikuta też. Ja sobie go utnę, bo widzę, że tutaj już mi coraz mniejsze liście wytwarza ta roślina, więc pójdzie sobie do obcięcia i do ukorzenienia. A ona też się naprawdę fajnie ukorzenia. Nie wiem, czy gdzieś mam tutaj tą roślinę, ale jak będę... Chyba mam. Poczekajcie chwilkę. Chyba mam i pokażę Wam, jak ona się dobrze ukorzenia. Zobaczcie, ile korzonków już jest tutaj. Tutaj jest Epipremnum Cebu Blue i o, chyba coś złamałem. Coś mi tu odpadło. Gdzieś kawałek łodygi mi odpadło, ale nie wiem skąd. I taką trzykrotkę jeszcze wsadziłem tutaj, którą też staram się ukorzenić. No ale Epipremnum Cebu Blue świetnie się ukorzenia w wodzie. Dacie troszeczkę rizotoniku i naprawdę dzieje się magia. Ja ją trzymam, tą roślinkę, nie wiem, niecałe może 2 tygodnie i już są pierwsze korzenie. No i zimą. Można, można. Także nie bójcie się ukorzeniać. Słuchajcie, teraz następna roślina. Nie wiem, czy rozpoznajecie, być może nie, ale jest to Scindapsus Moonlight Variegata, którego ja kupiłem sobie od jakiejś tam dziewczyny na Facebooku. Nie od Dominiki. Dominika ma dużo lepsze rośliny. Tutaj kupiłem sobie od zupełnie innej osoby tą roślinkę. I słuchajcie, ona mi straciła praktycznie całość wariegacji, która i tak była słaba. Zobaczcie, to jest ledwo widoczna wariegacja. Te liście już są niektóre całkiem zielone. Ale za co chciałem pochwalić tą roślinę, to za to, że ona świetnie rośnie. Naprawdę tak ruszyła z kopyta ta roślina, że puszcza liść za liściem. Ja w ogóle muszę jej dać palik, bo zauważyłem też, że te liście puszcza coraz mniejsze, a nie chcę, żeby te liście takie malutkie były. Chciałbym, żeby one były przynajmniej takie jak ten liść. Więc palik ta roślina dostanie. No i spójrzcie na te korzeniska. Świetne, świetne korzenie.
Pięknie rozrośnięte. Także to jest też takie wyróżnienie w tym filmie dla Scindapsusa Moonlight Variegaty, który pięknie rośnie. Mamy jeszcze 4 rośliny. Widzę, że czas mamy całkiem niezły. Reprezentant Syngonium się pojawił też. Syngonium Frosted Heart. To jest syngonium, które kupiłem kilka miesięcy temu na jesień i troszeczkę później żałowałem, że je kupiłem, bo miałem wrażenie, że ono mi gdzieś tam przez jesień zmarnieje, ale wręcz przeciwnie, świetnie rośnie, bardzo ładnie się rozwija, nie mam z nim w ogóle problemów. Od początku, kiedy je mam, nie wiem, oberwałem może ze 2 liście i ono się naprawdę świetnie trzyma, cały czas puszcza nowe przyrosty. To jest szczyt tej rośliny. Tutaj widzimy już, że ona puszcza nowe liście. Z tej strony tak samo te malutkie, młode listki i w ogóle zauważyłem, jak ten liść jest śmiesznie wybarwiony. Zobaczcie. Nie wiem, ten też nie. Jakoś tak, jakiś taki half moon się tu zrobił, co nie? Jestem ciekaw, czy jak on się troszeczkę zestarzeje, czy on straci te wybarwienie, czy to tak światło pada? No nie, on jest tak wybarwiony, zobaczcie. No pierwszy raz coś takiego widzę na tym syngonium. I jak możecie zauważyć, mam tutaj takiego motylka na ziemiórki. Ostatnio coś mi znowu zaczęły ziemiury latać. Nie wiem, skąd one się wzięły. Gdzieś może musiałem przyprowadzić je z jakąś rośliną, bo wcześniej miałem spokój. No i zobaczcie, ile na tym lepiej już tych ziemiórek złapałem. I muszę porozstawiać więcej tych pułapek na ziemiórki, bo nie tylko tutaj mi latają, ale też w innym pokoju mi też one gdzieś tam się zaczęły pokazywać. No i też dobrym sposobem na ziemiórki jest taki środek do kontaktu, chyba z Brosa. On jest w PSB Mrówka, można go kupić na dziale ogrodniczym. On kosztuje tam 30 parę złotych. Jest dość drogi, ale jest naprawdę bardzo skuteczny, bo kiedy włożymy sobie to do kontaktu, zamkniemy na przykład drzwi od pokoju, chyba coś ze światłem mi się stało znowu, czekajcie. O, jest trochę jaśniej? Chyba tak. Wracając do tematu, bo już się zgubiłem. Kupicie sobie ten środek do kontaktu, zamkniecie drzwi na przykład od pokoju i te ziemiórki bardzo szybko potrafią paść. Wiem, bo jest sprawdzony środek, bo już tak robiłem i naprawdę zastosowanie tego jest świetne. Lecimy sobie dalej, mamy jeszcze 3 rośliny.
Nie mogło zabraknąć również reprezentanta Scindapsusów, choć pokazywałem Wam Scindapsusa Moonlighta przed chwilą, ale tu mamy Scindapsusa, który już jest dużą, dużą rośliną. Pokażę go w ten sposób. Spójrzcie, jaki gęściutki. To jest Scindapsus Silver Lady, w którym byłem od pierwszego wejrzenia zakochany, bo jak zobaczyłem tą roślinę pierwszy raz na Jungle Boogie, to po prostu się zakochałem i ona, pomimo że teraz pojawia się w marketach za śmieszne kwoty, no i w ogóle w sklepach internetowych też już staniał, to jest dalej przepiękną tą samą rośliną o cudownym wybarwieniu. No i fajnie rośnie. Terakotowa doniczka, bigosik i naprawdę to się sprawdza, bo przyrostów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nowych liści naraz tutaj naliczyłem, więc jest bosko, naprawdę przepiękna roślina. Lecimy sobie dalej. To jest Monstera Siltepecana, słuchajcie. Bardzo fajny, gęsty krzaczek. Taki nieokiełznany, można powiedzieć, ale bardzo mi się podoba ta forma tej rośliny. Ona jest taka swobodna, taka wolna ta roślina i bardzo dobrze przetrwała mi zimę, słuchajcie. Jestem naprawdę tak dumny z tej rośliny, bo to jest jedna z tych roślin, o którą ja się bałem, że mi zmarnieje przez jesień, przez zimę, a wręcz przeciwnie, naprawdę ona się trzyma bardzo dobrze, straciła kilka liści dosłownie przez zimę, to jest naprawdę nic, biorąc pod uwagę, że niektóre rośliny radzą sobie gorzej, a powinny na przykład radzić sobie lepiej, bo są łatwiejsze w uprawie i mają mniejsze wymagania. Ta roślina też nie ma jakichś dużych wymagań, ale ona jest bardziej wrażliwa na takie jakieś zmiany, jeżeli chodzi o przelanie, o przesuszenie, o jakieś przeciągi, o zmiany temperatur. To jest bardziej wrażliwa roślina. Ja ją też trzymam w bigosie. Ona sobie stoi na kwietniku na oknie zachodnim i naprawdę dobrze sobie radzi. Naprawdę dobrze sobie radzi i jestem z niej mega, mega dumny, bo pięknie, pięknie jest gęsta i mam nadzieję, że taka też będzie. No i na koniec zostawiłem Wam roślinę, którą Wam bardzo często pokazuję, ale to dlatego, że tu jest bezmiennie nuda, czyli Philodendron Brazil i Philodendron Scandens, taki zwykły zielony. Połączenie tych roślin jest rewelacyjne, cały czas świetnie rosną. Nie wiem, czy tu jakiś liść mi odpadł, może jeden, może dwa na całą tą kompozycję. Świetnie się ma, stoi sobie na parapecie wschodnim i cały czas ta roślina mnie zachwyca, ja ją też przycinam. No i nie będę się tutaj już nad nią rozwodził, bo bardzo często Wam ją pokazuję.
I słuchajcie, i to by były wszystkie rośliny, które chciałem Wam pokazać. Było tutaj 10 roślin, które moim zdaniem najlepiej sobie radziły w styczniu. Chociaż jeszcze tutaj tego filodendrona muszę wyróżnić, który tutaj jest. On sobie cały czas puszcza nowe liście, ale nie dałem go tutaj do topki. Poczekam jeszcze i może zrobię o nim film też w lutym, o ulubieńcach lutego albo w marcu. Zobaczymy, jak to nam czasowo, jak mi to czasowo wypadnie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie znać, jakie są Wasze ulubione rośliny w styczniu, jak sobie radzicie z tą zimą w tym roku. Czekam na Wasze komentarze, jak zwykle na każdy komentarz odpisuję. Przypinam Wam też serduszka. Także zapraszam do dialogu, do rozmów. Pamiętajcie, że możecie napisać do mnie na Instagrama, jeżeli Wam się nudzi, chcecie pogadać o roślinach, także jestem otwarty na każdą znajomość, na każdy temat, także piszcie, piszcie śmiało, nie bójcie się, ja nie gryzę. <laughs> Dobra, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego, cześć!